Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Do Polski zbliża się upał. Z taką gorącą i słoneczną pogodą wejdziemy w najbliższy długi weekend. Sytuacja może się utrzymać nawet do połowy następnego tygodnia. Nad Polską mamy wyż, który wolno przesuwa się na wschód, a to oznacza, że znajdziemy się po jego cieplejszej stronie, bo skoro powietrze w wyżu kręci się zgodnie z ruchem wskazówek zegara, to będzie ściągać do nas zwrotnikowy żar z południa. To ma być dość stabilny układ na co najmniej parę dni. Południowa Europa nadal mierzy się z wielkim skwarem i jego skutkami. Jest bardzo sucho, ale miejscami w tym rozgrzanym powietrzu mogą się tworzyć burze. Jutro najbardziej prawdopodobne są w Madrycie i na północ od miasta. W centralnej i południowej Francji upał może dochodzić niemal do czterdziestu stopni. To ciepło ciągnie nawet na północ, więc zaskakuje także Skandynawów. A w Polsce w nocy temperatura, która na pewno nas nie zmęczy, choć już cieplej niż minionej nocy. To ma być bardzo pogodna noc, więc dobra do obserwacji Perseidów, których maksimum przypada właśnie teraz, z dwunastego na trzynastego sierpnia. Wiatr południowo-wschodni na ogół słaby. Jutro od rana dużo słońca. Na niebie naprawdę niewiele będzie się działo, za to na termometrach tak. Temperatura będzie szybko rosła i około godziny dziesiątej na termometrach zobaczymy już od dwudziestu do dwudziestu pięciu stopni. Na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie miejscami może być już nawet dwadzieścia siedem. Kilka godzin później też słonecznie, trochę więcej chmur na północnym wschodzie aż po Kaszuby. No i gorąco, a na południu Polski to już wręcz upał do trzydziestu dwóch stopni. Miejscami na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie znów może być więcej. Nieco chłodniej tylko na wschodnim wybrzeżu, północy Mazur i na Suwalszczyźnie. Tam do dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni. Wiatr południowo-wschodni na ogół słaby, jedynie nad morzem umiarkowany. A ciśnienie wysokie i będzie wolno spadać. Po południu na warszawskich barometrach zobaczymy tysiąc siedem hektopaskali. W czwartek jeszcze cieplej, do trzydziestu czterech stopni na południowym zachodzie, poniżej trzydziestu tylko na Suwalszczyźnie, no i czyste niebo. W piątek praktycznie taka sama sytuacja. Suwalszczyzna chłodniejsza, ale też w pełnym słońcu, a w pozostałych regionach mocny upał. W sobotę trochę zmian. W pasie od ziemi lubuskiej i Dolnego Śląska przez Kujawy po Podlasie. Miejscami popada i zagrzmi. Od centrum po południe kraju upalnie, a poza tym temperatura nieco niższa. Wietrznie nad morzem i w górach. W niedzielę popada w Sudetach aż po Tatry, a także na Górnym Śląsku i w Małopolsce. Poza tym pogodnie i bardzo ciepło. W poniedziałek słoneczne i ciepłe lato. Kolejne dni też ciepłe, ale już bez upału. Do zobaczenia. Dobry wieczór. Powrót lata i to pełną parą. Takie gorące, upalne lato zostanie z nami do końca długiego weekendu, a może i nawet uda się trochę dłużej. Zobaczmy, co przyniosą najbliższe godziny. Ta noc niezbyt gorąca, ale cieplejsza od minionej. Nad ranem spodziewamy się od no i mniej więcej do połowy nowego tygodnia będziemy mieć taką pogodę. Potem też będzie ciepło, ale już bez upału. Do zobaczenia.